Jestem z grupy historycznej Zgrupowanie Radosław. Jak sama nazwa wskazuje, jesteśmy związani z Powstaniem Warszawskim. 3 lata temu narodził się pomysł w naszym zgrupowaniu. Pojawiły się dzieci nasze, inne, które przychodziły na nasze rekonstrukcje i wpadł pomysł do głowy, aby założyć najmłodszą sekcję Zawiszaków. Zawiszacy to oczywiście szare szeregi, harcerstwo podczas konspiracji i najmłodsi żołnierze Armii Krajowej w wieku regulaminowym między 12 a 14 lat. Już Państwo sami wiedzą, jaki to jest wiek. To są jeszcze dzieci. Swoim małym sercem służyły dla naszej ojczyzny podczas Powstania Warszawskiego i także przed powstaniem w konspiracji. Najważniejszą sprawą, jeśli chodzi o Zawiszę, to trzeba powiedzieć o harcerskiej poczcie polowej. To jest właśnie inscenizacja takiej stanicy właśnie, która była w Warszawie na ulicy Wilczej. Tych stanic takiej harcerskiej poczty polowej w całej Warszawie było 8, a skrzynek 40. Każdy z mieszkańców Warszawy mógł sobie napisać list do rodziny, bo wiadomo, że powstanie zastało ludzi w różnym miejscu w Warszawie. Nie było telefonów, nie było kontaktu. Zawiszacy stworzyli tą pocztę, oczywiście instruktorzy. Ona działała od 2 sierpnia do ostatniego dnia Powstania Warszawskiego. Tu dzisiaj chcemy pokazać Wam kilka scenek z działań Zawiszy, bo harcerska poczta polowa to jeden punkt, a także inne rzeczy, które Zawisza wykonywała. Od gaszenia pożarów, gaszenia bomb zapalających, poratowanie na przykład zasypanych ludzi w piwnicy. Zawiszacy, mali, wiek 12 lat, szczupli, mogli się przekraść, wejść przez zasypane gdzieś miejsca, które prowadziły do ludzi, którzy byli zasypani w piwnicy, w jakimś domu, udzielić takiej pierwszej pomocy, odnaleźć, przenieść wodę, bo wiadomo, że wody brakowało, udzielić pierwszej jakiejś pomocy, najprostszej, przynieść bandaż, znaleźć miejsca, żeby można było tych ludzi stamtąd wyciągnąć, uratować. Pierwszą scenką to właśnie będą, tytuł jest Zasypani. Tu muszę powiedzieć, najgorszą bronią niemiecką dla powstańców było lotnictwo. Było poza zasięgiem, ażeby można było z nim w jakiś sposób walczyć. Samolotem takim strasznym od 1939 roku, od września, dla cywilów, bo Niemcy, jak wiemy, nie oszczędzali domów, gdzie mieszkali ludzie, szpitali, gdzie był narysowany czerwony krzyż na dachu, tylko bombardowali dom po domu w Warszawie, ażeby zniszczyć tych polskich bandytów, tak?
Taki Junkers Ju-87 sztuka zawierał 5 bomb po 125 kg, 250 i 500, największa podwieszona po środku. Był bardzo skuteczną bronią. Schodził na wysokość 250 metrów i wrzucał te bomby na budynek, tam gdzie mieszkali ludzie. To nie były tylko barykady, tylko jak mówię, normalne domy, gdzie mieszkali ludzie. Zawisza także robiła alarmy przed nalotami. Były specjalne punkty obserwacyjne. Jeden był właśnie w Prudential, najwyższym budynku wtedy w Europie, na placu Napoleona. I tam także był posterunek Zawiszy, który wypatrywał Zawiszak przez lornetkę, dawał sygnał. No i potem zaczął się alarm. Zaraz to Państwo zobaczą. Tutaj trzeba troszeczkę włączyć wyobraźnię, żeby Państwo poczuli, jak to jest. Ja będę pomagał za chwilę. Zaczynamy, zapraszam.
Uwaga, nalot!
Więc mamy ostrzeżenie. Co robimy? Wszyscy uciekają najczęściej do piwnicy. Stare warszawskie budynki, kamienice miały głębokie, mocne mury piwnic, gdzie można było się schronić. Wszyscy się chowają. Niestety nie możemy tego zrobić i odczuć na własnej skórze, jak spadają te bomby, jak jest ten huk. Co się wtedy dzieje? Każdy siedzi skulony ze strachu, jest wybuch. Po wybuchu mamy totalną grobową ciszę. Ale ta cisza nie jest jakby sama. Wszędzie unosi się dym, smród spalenizny, kawałki cegieł, które są pokruszone, ten pył, jest ciężko oddychać. Wyobraźcie to sobie, poczujcie choć chwilę tego na sobie i wyobraźcie sobie, że jest jedna rzecz najgorsza. Nie ma światła. Nikt nie wie, co się dzieje 2 metry dalej. Wszyscy są tak przestraszeni, wszyscy siedzą cicho, nie wiedzą, czy to już koniec, czy nie. I każdy myśli o jednym. Czy jeszcze żyje? Czas mija i w sercu rodzi się pragnienie, żeby wyjść stąd, uratować się. Co trzeba wtedy robić? Wzywać pomocy. Zasypani wzywają pomocy właśnie.
To jest dynamit!
Na szczęście niedaleko obok przechodzi patrol Zawiszy. Głośno.
Tutaj są! Słyszycie nas?
Wyciągniemy was zaraz.
Nie mamy żadnych sprzętu ciężkiego. Wszystko robiło się ręcznie. Przy pomocy rąk, kilofów, szpadli. Jeśli mogli sobie zawiszacy poradzić, wykonywali te pierwsze czynności, ażeby dotrzeć do tych ludzi zasypanych. Ale niestety nieraz szczeliny były bardzo wąskie. Dlatego znajdował się jakiś zawiszak, który był szczupły, jak nasza antylopa, i przedzierał się przez taką szczelinę, wnosząc pierwszą pomoc, wodę i nadzieję, że się uratuje tych ludzi.
Dajcie więcej liny. Dajcie
I już mamy jednego uratowanego.
liny.
Już wszyscy. I nasza antylopa. Szczupła jak strzała, wszędzie wejdzie. Wstajemy. Dziękujemy, to pierwsza nasza scenka. Wstajemy, ładnie zaczynamy. Lupek, jak wspomniałem, druga nasza scenka to gaszenie pożaru, bomby zapalającej. Bomby były i lotnicze, wystrzeliwane, takie pierwsze rakiety niemieckie, Nebelwerfer one się nazywały, a nie będziemy się w to zagłębiać. Taka bomba wpadała na przykład przez dach, przebijając się przez dach, ale na przykład zostawała w następnym stropie następnego piętra. I ona nie eksplodowała. Bardzo przepraszam. W stropie, paląc się delikatnie, ale nie eksplodowała jeszcze. Ja coś takiego teraz tutaj przygotuję. Imitację takiego małego pożaru. Mamy już pożar, bomba się pali. Najlepszą bronią na tą bombę był zwykły piach. Był bardzo skuteczny i najlepiej działał. I tu już mamy patrol Zawiszy, który na szczęście jest w pobliżu.
Patrzcie, tam bomba zapalająca. Bierzemy wiadro z piachem, zasypujemy. Paliwo i ogień. I zapałki się zapala i szybko, szybko, Bartosz, bo zaraz wybuchnie.
Coś takiego. Tak jest. Plus. Z tyłu.
Patrzcie, co tam idzie. Ej, ty mały, a ty dokąd? Ja też chcę rozsypać bombę. Jesteś za mały, idź stąd. Dobra, Kubuś, daj mu raz.
I mały też sobie raz sypnął.
Mały też.
Koniec, już wiem. Czekaj. Nasze stowarzyszenie, nasza grupa historyczna nie wciela się w rolę Niemców, nie robimy tego. Czasami małe wyjątki do tego sketchu, żeby Państwa rozweselić na koniec. Chcielibyśmy zagrać taki mały sketch Armii Krajowej. Tutaj mamy konspirację. Niestety jeden kolega musi zagrać Niemca, tak to czasami bywa. Proszę bardzo. Głośno.
Panie, te pieniądze nie są moje, tylko Armii Krajowej. Jak się dowiedzą, że ich nie doniosę, to mnie rozstrzelają. Tutaj, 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 czapka. Napoje ci się skończyły? Oddawaj kasę! Heł! No i wynocha do Niemiec!
No i tak żołnierz Armii Krajowej załatwił Niemca. Zawisza, wstajemy. Wstajemy. Adam, Adam, wstajemy. Wstajemy. Bardzo Państwu dziękujemy za tak liczne przybycie i zapraszamy na nasze imprezy, które się odbywają w Warszawie. Dziękujemy.